No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Moi drodzy, beta na konsoli PlayStation ekskluzywna się kończy, ale zaczyna już za momencik na wszystkich innych platformach, a to oznacza, że jest to idealny moment na to, abym wam pokazał po moim doświadczeniu najlepsze ustawienia według mnie kontrolera właśnie w Modern Warfare dwa. Także jeżeli jesteście ciekawi, jakimi ustawieniami grałem w tej becie, które uważam za najlepsze, najwygodniejsze, e, powiedzmy do tego playstylu, który ja preferuję, no to bądźcie pewni, że ten materiał obejrzycie do końca, a gwarantuję wam, z tymi ustawieniami będzie wam się grało najprzyjemniej. Także moi drodzy, łapka mile widziana, a ja przechodzę już po prostu do ustawień. E, tak jak mówię, będę wam pokazywał ustawienia kontrolera w głównej mierze, plus ustawienia takie różnego rodzaju e, gameplayu. Mam tutaj na myśli, e, wiecie, którym przyciskiem aktywować coś tam, którym coś tam i tak dalej, i tak dalej. To wszystko pozwoli wam na jak najbardziej płynne poruszanie się i strzelanie właśnie w becie Modern Warfare dwa. Zaczynamy więc, moi drodzy, od ustawień kontrolera, czyli tych powiedzmy najważniejszych ustawień, które dla nas wszystkich graczy grających właśnie na padach są najważniejsze. E, no to tak, jeżeli chodzi o układ przycisków, ja gram oczywiście na układzie odwróconym. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że strzelam przyciskiem R jeden, a celuję L jeden e, zamiast strzelania R dwa i celowania L dwa. E, to daje tak naprawdę, e, w sensie to ustawienie, zmiana tego ustawienia właśnie na strzelanie R jeden L jeden e, zmniejsza tak naprawdę ewentualne opóźnienie wynikające z tej z tej zapaści e, i po prostu większego doskoku na przyciskach R dwa L dwa, więc R jeden L jeden koniec końców jest po prostu ustawieniem lepszym, e, no bo daje teoretycznie lepszą, e, lepszą szybkość po prostu reakcji przycisku na nasze kliknięcie. Jeżeli chodzi o ustawienia drążków, ja gram na łopatkach, e, dolnych łopatkach, mm, mam takie łopatki dwie, e, więc ustawienia drążków mam totalnie domyślne. Nie potrzebuję nic tutaj zmieniać. Jeżeli kogoś ciekawi, to trzymając pada w łapie, prawą ręką e, i tą prawą łopatką, którą mam, e, mam oczywiście wślizg e, ustawiony, a lewą łopatką e, robię po prostu skok, więc tak to u mnie wygląda. Jeżeli chodzi o wibracje kontrolera, mam je wyłączone, one zawsze mi tylko i wyłącznie przeszkadzają, no i nawet e, e, logicznie do tego podchodząc, jakakolwiek wibracja na kontrolerze może teoretycznie spowodować jakieś drganie e, waszego kciuka na gałce, a to będzie po prostu kosztowało was e, troszkę celności e, w pojedynku, także no nie warto według mnie te wibracje kontrolera posiadać.
Jeżeli gracie na PlayStation i gracie na DualSense od PlayStation pięć, to tutaj oczywiście mamy możliwość grania z pełną haptyką. E, ta nowa taka, powiedzmy, innowacja na tych padach, e, do P S pięć, to mam wyłączone, to jest totalne dziadostwo, jeżeli chodzi o tryby multiplayer. Fajny gadżet do trybu kampanii, ale absolutnie nie należy tego używać w trybie multiplayer. Jest to po prostu niewygodne i, i takie totalnie nieintuicyjne. Jeżeli chodzi więc o celowanie, tutaj coś, co musicie dostosować do siebie, ale możecie oczywiście gdzieś tam podpatrzeć, jak to u mnie wygląda. Czułość drążków mam na poziomie dziesięciu, e, maksymalna jest oczywiście w dalszym ciągu dwadzieścia, więc jestem powiedzmy w połowie. E, I teraz tak, o ile w Warzone ta czułość drążka faktycznie im niższa, tym w zasadzie równa się jesteśmy celniejsi, o tyle w multi ta czułość drążka według mnie nie powinna być tak niska, jak macie ją w Warzone. Z czego to wynika? Większość pojedynków, e, w trybie multi w Call of Duty, e, tutaj w Modern Warfare dwa, e, toczy się, e, na blisko, e, i bardzo rzadko macie jakiekolwiek pojedynki na dalekie dystanse, e, więc ta czułość drążka powinna być wyższa, e, po to, abyście mogli, e, r-, e, po prostu reagować szybciej i płynniej się obracać, e, płynniej po prostu tym celownikiem machać, e, w zależności od tego, gdzie wam ktoś tam na blisko, na średnio wyskoczy. E, i to właśnie umożliwiają wyższe czułości drążków. dziesięć to i tak jest według mnie, moi drodzy, jak na mnie przynajmniej nisko, ale ja gram na zepsutym padzie do P S pięć podczas tej bety, więc musiałem to mieć na dziesięciu, bo na wyższych czułościach przy tym zepsuciu moich drążków, e, w wielkim skrócie po prostu ten drążek sam mi wywala w niektóre strony. E, wyższa czułość powodowała, że totalnie nie byłbym w stanie momentami śledzić celów, e, więc dlatego dziesięć. Ja, e, generalnie gdybym grał i gdy będę grał na pececie, e, prawdopodobnie będę grał gdzieś na czułości trzynaście trzynaście. Tak zgaduję, tak to zazwyczaj u mnie w multi, e, kodów wyglądało. Często też grałem na dwadzieścia dwadzieścia, ale to już naprawdę trzeba sobie mocno i dłużej pograć, żeby się przyzwyczaić do tak dużej czułości. Mnożniki czułości celowania mam wszystkie domyślne, tutaj nic nie zmieniałem. Tak samo, e, jak w przypadku wyjaśnienia wam czułości drążka, uważam, że te mnożniki czułości wcale nie muszą być zmniejszone, e, do multi, bo tutaj naprawdę te pojedynki są toczone na dużo, dużo mniejszych dystansach. Teraz tak, celowanie przez przyrządy mam przytrzymaj, to jest oczywiste. Automatyczny sprint taktyczny mam włączony, polecam wam to również. E, chociaż w multi oczywiście teoretycznie nie przydaje się to tak bardzo jak w Warzone, ale jednak przyzwyczaiłem się i gram na tym automatycznym sprincie taktycznym. Wyposażenie przytrzymaj, aktywacja oparcia broni, precyzyjne celowanie. I teraz tak, to ustawienie, na które teraz patrzycie, to ustawienie, które wymagane jest w zasadzie do tego, żebyście robili slide cancel w Modern Warfare dwa. Natomiast od razu wam mówię, ja to ustawienie sobie zmieniam.
I w zasadzie mógłbym je nawet wyłączyć, a to dlatego, że slide cancel w Modern Warfare dwa nie daje wam zbyt wielu korzyści względem tego, jakie korzyści dawał, daje obecnie w Warzone, czy tam w M W dwa tysiące dziewiętnaście. Slide cancel jest po prostu ładny dla oka, ale nie daje wam tych korzyści, które powinien dawać. Więc dla mnie slide cancel jest bezużyteczny i ja slide cancela nie stosuję w Modern Warfare dwa. Jeżeli ktoś się zastanawia, jak zrobić slide cancel, wystarczy, e, kliknąć wślizg, następnie przycisk celowania, więc dla mnie to jest L jeden i potem od razu skok. I to jest ta kombinacja trzech, trzech klawiszy, która daje wam slide cancel. To ustawienie na precyzyjnym celowaniu najbardziej ułatwia wam właśnie robienie slide cancela, więc jeżeli nie jesteście zainteresowani slide cancelem, możecie wyłączyć opie-, opieranie broni. Ja i tak nie opieram broni, możecie ustawić sobie pod cokolwiek innego, natomiast jeżeli zależy wam na slide cancelu, to precyzyjne celowanie będzie najlepszym ustawieniem. Teraz tak, interakcja przeładowania, ja mam ustawione traktuj interakcję priorytetowo i to jest odpowiednik tego kontekstowego w-, e, wciśnięcia w ustawieniach Warzone, czyli no takie ustawienie, m, nazwijmy to Warzone'owe. E, no i oczywiście zachowanie płyt pancerza załóż wszystkie, ale tego nie używamy, bo, bo nie graliśmy jeszcze w Warzone dwa zero. E, teraz tak, przechodzę do ustawień zaawansowanych pada. Trzeba tutaj R jeden przesunąć się na górze, jak widzicie, w bok. I tutaj mamy oczywiście ustawienia asysty celowania i różnego rodzaju ustawienia w ruchu i tak dalej, i tak dalej. Wspomagania celowania, wspomaganie celowania mamy włączone, jest to oczywiste. Typ asysty celowania, e, ja gram na domyślnej, e, wydaje mi się, że jest taką najlepszą, e, e, asystą celowania, taką, która najrzadziej, e, najrzadziej po prostu gdzieś tam się glitchuje. E, jest, jest po prostu taka najbardziej intuicyjna. Rodzaj krzy-, krzywej czułości celowania dla mnie najlepiej sprawdza się dynamiczna od wielu, wielu lat, dlatego też na dynamicznej gram również Modern Warfare dwa. Teraz tak, jakość mnożnik czułości, e, celowania przez przyrządy, tutaj mamy, e, defaultowe jeden. E, czas zmiany czułości celowania natychmiast, żeby to było jak najszybciej, e, responsywne. E, martwa strefa sterowania. To jest ustawienie, które ustawiacie wszyscy pod swoje pady. E, o tym nagrywałem kiedyś osobny materiał i teraz tak, e, wartość maksymalną teoretycznie powinno się trzymać na zero dziewięćdziesiąt dziewięć, e, i, e, na lewym i prawym drążku, a jedyne co zmieniacie to minimalną wartość lewego i prawego drążku. Zaczynacie od zero zero i później ewentualnie jeżeli ten pad bez dotyku wam da, znaczy ta gałka bez dotyku wam dalej ucieka w którąś stronę, to powiększacie, e, te wartości po prostu równomiernie w zasadzie e, lekko do przodu, e, w górę, dopóki ten pad nie zacznie się ruszać. Ja jako że mam zepsutego pada, musiałem to totalnie wszystko pozmieniać, e, dlatego przypominam, wy zaczynacie od zero dziewięćdziesiąt, no w zasadzie możecie od jeden, tutaj maksymalnie i tutaj od zero zero i sobie to sprawdzacie, e, i ustawiacie do góry, jeżeli wam ten pad po prostu sam się porusza. E, ja tak jak mówię, mam zepsutego pada, więc musiałem to wszystko pod siebie porobić. Na pewno usuńcie martwą strefę na przyciskach L dwa R dwa. Nie rozumiem, czemu tutaj, e, mielibyśmy mieć jakąkolwiek martwą strefę na tych przyciskach. Zależy nam na tym, żeby, e, żeby te przyciski reagowały jak najszybciej, gdy tylko je klikamy. E, także tutaj zero zero jak dla mnie jest, e, bardzo ważnym ustawieniem. Zachowanie w ruchu. Sprint taktyczny mamy przełącz, standardowe ustawienie, automatyczny ruch do przodu mamy wyłączony, nie potrzebujemy tego. Zachowanie sprintu taktycznego domyślne, więc podwójne wciśnięcie. I teraz tak, jeżeli chcecie robić slide cancela, czyli wracam do tego ustawienia sprzed chwili, to te ustawienia trzy z rzędu, które macie tutaj, czyli przeskakiwanie na ziemi, automatyczne przeskakiwanie w powietrzu i automatyczne przeskakiwanie na ziemi musicie mieć wyłączone. Ja i tak mam je wyłączone, mimo że nie korzystam ze, ze slide cancela, bo po prostu nienawidzę, gdy gra sama decyduje za mnie, kiedy chcę gdzieś tam przeskoczyć, gdzieś wejść. Więc usuwając, wyłączając te ustawienia, ograniczacie ten element takiego, takiej losowości, gdy czasami gdzieś tam podskoczycie, przebiegniecie i gra wam nagle przeskoczy przez jakiś murek, mimo że nie chcieliście tego robić. Więc i tak te ustawienia polecam wam wyłączyć. Odwrócenie sterowania wślizgiem i padanie standardowe, nurkowanie pod wodą ruch, tutaj nic nie zmieniamy. Automatyczna aktywacja spadochronu, no, no to jest nieważne, bo i tak z tego nie skorzystacie, ale dam wyłącz, bo tak bym miał. Wyważanie drzwi podczas sprintu e, włączone, to akurat jest spoczko. Jeżeli zależy wam na tym sprincie, żeby jak, jak najszybciej gdzieś przebiec, no to włączone ustawienie wam to umożliwi. E, no i tutaj w zasadzie nic więcej, e, moi drodzy, nie ma ciekawego. E, ewentualnie jeszcze może opóźnienie dezaktywacji oparcia broni mam na krótkie, żeby w momencie, gdy przypadkowo gdzieś mnie tam oprze, e, żebym mógł jak najszybciej po prostu wyjść z tego oparcia. A zdarza się to niestety dosyć często w tej grze. Dlatego mam generalnie często wyłączone opieranie broni. Szybka detonacja Z cztery, automatyczna zmiana broni, to już pod siebie. Tutaj zachowanie pojazdów też nie jest istotne, działanie nakładu, nakładek też nie jest, moi drodzy, istotne. Teraz przeszedłem do ustawień interfejsu i tutaj może nie ma jakichś kluczowych ustawień, takie, które koniecznie musicie ustawić, ale są ustawienia, które powiedzmy tym początkującym graczom mogą pomóc po ich ustawieniu, e, więc przede wszystkim kształt minimapy kwadratowa, no nie ma sensu grać na okrągłej, bo ona ogranicza wam wielkość minimapy, więc kwadratowa to jest go-to wybór. Obrót minimapy włączony, poziom kompasu włączony, celownik włączony. Yy, możecie mi wierzyć bądź nie, ale widziałem ludzi grających na wyłączonym celowniku, a to powoduje, że nie macie po prostu celownika na ekranie i wygląda to absurdalnie, jest też absurdalnie ciężkie bez tego ustawienia cokolwiek po prostu celować, no bo, no bo nie wiecie, gdzie celujecie tak naprawdę. E, wyświetlanie znaczników trafień włączone, to są te hitmarkery, też bardzo ważne ustawienie. W ogóle nie wiem, czemu nie umożliwiają wyłączenie i wyłączenie tego Chyba jedynie pod jakieś cinematics nagrania, no nie wiem, innego, innego e, tak naprawdę e, rozumowania tutaj nie widzę. E, nazwy graczy, również pełna nazwa, zależy wam na tym, żeby widzieć tych graczy, gdy tam już gdzieś się e, to pojawi, ten, ten ich nick. E, I w zasadzie to tyle, to są te najważniejsze ustawienia interfejsu. I jeszcze się zastanawiałem, czy pokazać wam ustawienia grafiki oraz ustawienia dźwięku, e, więc może te ustawienia grafiki. E, jeżeli gracie na PlayStation pięć, to oczywiście streamowanie tekstur na życzenie możecie mieć włączone, e, no chyba że macie... Chyba że macie oczywiście słaby internet, no to wtedy jest to inna bajka. Ale tutaj kluczowe ustawienia, które wyłączacie, to na pewno rozmycie świata, rozmycie broni, efekt ziarna. To wszystko teoretycznie powoduje, że gra wygląda ładniej, ale powoduje, że mniej też widzicie w pojedynkach, a wam zależy na tym, żeby po prostu jak najwięcej w tych pojedynkach widzieć. Tak samo głębia ostrości, to totalnie nie pomaga. Wyostrzanie obrazu Fidelity F X ja mam ustawione, przede wszystkim mam włączone, ustawione na prawie maksa, to wyostrza teoretycznie obraz, więc teoretycznie też ostrzejsze wszystkie krawędzie mamy i lepiej widzimy. I teraz, moi drodzy, takie ustawienie właśnie, o którym bym zapomniał, a jest dosyć ważne. Pole widzenia. Suwak, e, suwak F O V jest dostępny na każdej platformie. E, I oczywiście, e, jeżeli ktoś nie miał z tym do czynienia wcześniej, e, pomyśli od razu, że kurde, wszyscy grają na sto dwadzieścia, to ja też od razu to sto dwadzieścia ustawiam. No i, no i muszę was tutaj ostrzec. Ok, możecie ustawić to pole widzenia na sto dwadzieścia, możecie też grać na tym domyślnym osiemdziesiąt, czego nie polecam. Generalnie polecałbym na start, jeżeli ktoś nigdy tego suwaka nie ustawiał, zacząć sobie od sto pięć. Nie wyżej, nie niżej, zaraz wam powiem dlaczego. E, także moi drodzy, jeżeli sobie to ustawiacie, no to tak jak mówię, najlepiej będzie chyba na początek sto pięć. I musicie mieć z tyłu głowy to, że jeżeli gracie na wyższym polu widzenia niż sto pięć, niż sto dziesięć powiedzmy, w zależności od, od mapy, mam wrażenie, to potrafi nie działać asysta celowania. Mam, mam na myśli, że potrafi wywalać tak zwaną asystę celowania częściej niż gracie na niższym fowie. Więc jeżeli tak jak ja chcielibyście grać na fowie sto dwadzieścia, musicie z tyłu głowy mieć to, że będzie wam czasami wywalało asystę celowania, przez co prawdopodobnie przegracie pojedynek, no bo jest to totalnie nienaturalne uczucie i, no i powoduje, że jesteście po prostu mniej celni. Więc tak, pole widzenia sto dwadzieścia ma swoje zalety, teoretycznie widzicie dużo przed sobą, jak największy obszar, ale też te wszystkie obiekty są mniejsze, no i też wywala asystę celowania, dlatego to sto pięć na multi jest według mnie zupełnie wystarczające. Ja sobie grałem na sto dwadzieścia, bo, bo czemu by nie, i, i tak chciałem wam to rozwinąć, żebyście dobrali to pod siebie.
Celowanie przez przyrządy tutaj mam zależne, to powoduje, że po prostu ten celownik wam wizualnie jak najmniej podbija, więc tutaj zależne będzie najlepszym ustawieniem. No i jeżeli chodzi o pole widzenia broni, ja sobie to testowałem. Szerokie, jak tutaj w opisie widać, e, broń wygląda na mniejszą, więc teoretycznie mniej zasłania nam ekranu, więc gram na szerokim polu widzenia, żeby po prostu ta broń zasłaniała mi jak najmniej ekranu. Pole widzenia widoku trzeciej osoby to dostosowujecie sobie pod third person mode'a i to jest w zasadzie wszystko. Mogę wam jeszcze szybko pokazać dźwięk, ale tutaj nie będę się rozpisywał, rozgadywał, bo to jest wszystko zależne od tego, na jakich słuchawkach gracie. Ja gram na takim czymś i jest ok. Kroki i tak słychać nawet na głośnikach, więc akurat w tym roku wydaje mi się nie będzie miało większego znaczenia to, jak macie ustawione dźwięki w grze. I to, moi drodzy, było wszystko, co chciałem wam pokazać w kwestii ustawień Modern Warfare dwa. Dajcie znać, czy graliście podobnych, dajcie znać, co ewentualnie macie tam pozmieniane. No i oczywiście, jeżeli chcecie docenić moją pracę, to łapka w górę już teraz będzie bardzo mile widziana. A ja wam dziękuję za ten materiał. Do usłyszenia oczywiście w kolejnych. Mówił Goldzor. Na razie.